Towarzystwo Sportowe. Ten podcast po mistrzowsku rozgrywają dziennikarze Radia ZET.
Dzień dobry, to jest Towarzystwo Sportowe, czyli podcast dziennikarzy Radia ZET. Obok mnie siedzi Mikołaj Kruk, a ja nazywam się Krzysztof Winanowski.
Dzień dobry.
Dziś naszym gościem jest reprezentant Polski w siatkówce, mistrz świata z 2018 roku, no i zawodnik ukraińskiego zespołu Epicentr Podolany Horodok Artur Szalpuk.
Dzień dobry.
Artur, no nie możemy uciec od tego, co dzieje się obecnie na świecie, bo ty bardzo mocno tego doświadczyłeś. W momencie, kiedy wybuchła wojna, <clears throat> przepraszam, wybuchła wojna w Ukrainie, to ty byłeś na miejscu. Opowiedz nam, jak wyglądał ten moment, co się wtedy działo w twojej głowie.
Ja tylko bym dodał, że ja tego doświadczyłem, a mocno tego doświadczają moi koledzy, którzy teraz są na Ukrainie.
Jasne.
Jak tego doświadczyłem? Obudziłem się o 7:30 i był to zupełnie inny świat. Zacząłem się szybko pakować, bez pośpiechu, ale bez paniki, ale zacząłem się pakować i około 15 wyjechałem z Gródka, który na szczęście, i byłem tego pełni świadom, znajdował się na terenach, które nie są zagrożone, nie były zagrożone atakiem i dalej tak pozostaje. Około 20 znalazłem się na granicy, po drodze mijałem czołgi, wozy pancerne, blokady policyjne, gdzie normalnie policjant z karabinem podchodził do ciebie i sprawdzał twoje dokumenty. Ale w tamtym czasie jeszcze tego tak nie odczuwałem, jak bardzo jest to poważna sytuacja. Pierwszy raz to poczułem, znajdując się na granicy, stojąc w gigantycznym korku 5-kilometrowym do granicy. I tam dostaliśmy przykaz z góry, żeby próbować się przebijać, więc byliśmy blokowani, ja to nazywam bez żadnej urazy dla nikogo, strażą obywatelską, która nam zajeżdżała drogę i nie chciała nas puszczać. Po godzinie, półtorej zacząłem, bo już wtedy zostałem jakby sam ze swoim kolegą z Bośni w samochodzie i z moim psem, więc jako jedyny byłem w stanie się tam dogadać, wychodzić do tych ludzi i tłumaczyć po prostu sytuację. I jakby gdy nie wykłócałeś się z nimi, a tylko tłumaczyłeś sprawę tak prosto z serducha, to oni też życzliwie podchodzili do tego i mnie przepuszczali. No, do domu dojechałem o 5:30, jeszcze zawiozłem na samolot właśnie kolegę Bośniaka. Około 7:00 położyłem się spać, ale to nie był dobry sen. Tak naprawdę przez 2 dni prawie w ogóle nie spałem.
Powiedz jeszcze tak, żeby wszyscy mieli tego świadomość, ty i właśnie twój kolega z Bośni to byliście jedynymi obcokrajowcami w tym klubie. Reszta zawodników to byli Ukraińcy, którzy właściwie w moment z siatkarzy stali się żołnierzami.
Z graczy tak, byliśmy jedynymi zagranicznymi osobami, ale jeszcze mieliśmy 3 osoby ze sztabu, które były również z Polski, byli Polakami, tak jak ja. Ale tak, jeżeli chodzi o moich kolegów z drużyny, o Ukraińców, im świat po prostu się zawalił. Gdy ich opuszczałem i widziałem ich miny, oni nie wiedzieli, co ich czeka, tak naprawdę dalej nie wiedzą, co ich czeka. Z tymi żołnierzami mam kolegów, którzy chcą iść do wojska, z różnych względów jeszcze nie poszli. Mam takich, którzy trochę mniej są. Ta pełna mobilizacja ogłoszona przez Ukrainę polega na tym, że mężczyźni w wieku od 18 do 60, od wieku od 18 lat do 60 lat nie mogą opuszczać Ukrainy, bo mogą zostać wezwani do armii. Więc oni jakby, jeżeli dostaną list, będą musieli tam iść, ale nie są na razie na froncie. Ja może to źle zabrzmi, ja się cieszę, że oni nie są na froncie, bo wtedy ja osobiście czuję, że są bezpieczniejsi i że im się nic nie stanie. Mam taką wielką nadzieję, więc mniej więcej tak to wygląda.
A powiedz nam, jak wyglądały te takie dni przed? Czy to była taka cisza przed burzą, czy gdzieś tam czuliście, że coś wisi w powietrzu, że coś za chwilę nastąpi?
Mhm.
Czy to dało się po prostu gdzieś tam wyczuć i przewidzieć, że ten moment w końcu nadejdzie? <clears throat>
Podzieliłbym to na dwa sektory. Sektor polski, czyli wszyscy ludzie, którzy żyli w Polsce i z którymi miałem kontakt, bardzo mnie ostrzegali, mówili wprost, żebym już wyjeżdżał stamtąd, bo zaraz się zacznie wojna. I drugi sektor to strona ukraińska i tu bym powiedział, że tam, gdzie ja mieszkałem, panował dość względny spokój. Nikt z nami nie rozmawiał o tej sytuacji, co będzie, jak wybuchnie wojna, co robimy, jaki jest plan działania. Tak naprawdę chyba nie do końca dopuszczali tam tą możliwość i więc mniej więcej tak to wyglądało. Było dość spokojnie. Tam też jakby w regionie Donbasu i Ługańska wojna trwała od 8 lat, więc oni też w jakimś stopniu do tego przywykli. Nie powiem, że przywykli, bo to, co teraz się dzieje, to jest po prostu niewyobrażalne, ale oni z tą wojną cały czas mieli styczność, więc powiedziałbym, że tam było w miarę spokojnie przed wybuchem.
A przed właśnie wybuchem tej wojny wy normalnie jeździliście po całym kraju, rozgrywki toczyły się. Czy były takie miejsca, które były na przykład strefami podwyższonego ryzyka?
Mhm.
Nie, nie było takich stref. Na szczęście w tamtym okresie my mieliśmy wszystkie mecze u siebie i akurat w następnym tygodniu mieliśmy grać w Dnieprze, czyli już po wschodniej stronie Ukrainy i ja już sygnalizowałem klubowi, że ja tam nie pojadę, niezależnie od decyzji ligi i wszystkiego. Jakby z tamtych informacji liga chciała, żebyśmy tam jechali i grali i dla mnie to było już wtedy niemożliwe. Ale jakby nie było takiej sytuacji, bo wszystkie mecze były grane u nas.
Powiedz, bo to pytanie może trochę głupio zabrzmi w kontekście tego, co się tam dzieje, ale jak dla kogoś całe życie na przykład jest siatkówką, to czy w momencie, kiedy ta wojna wybucha, dzieje się to, co się dzieje, czy ci twoi koledzy z drużyny, oni jeszcze mają czas, głowę, gdzieś ta siatkówka pojawia się mimo wszystko w ich życiu?
Z moich rozmów odpowiedź brzmi absolutnie nie. Być może jeden lub dwóch zawodników chodzi na siłownię, żeby może zmienić otoczenie albo odreagować, ale żaden z zawodników o tym nie myśli, raczej martwią się o swoje rodziny, o swoich przyjaciół. Muszą chować się do schronów, jak usłyszą syreny. To jest zupełnie inna rzeczywistość, którą my możemy sobie tylko wyobrażać, a myślę, że nasze wyobrażenia trzeba pogorszyć o jeszcze razy dwa.
Mhm. A powiedz, ty wróciłeś już do Polski, szczęśliwie udało ci się wrócić do Polski. W tym momencie Liga Ukraińska raczej nie ma perspektyw, żeby w najbliższym czasie rozgrywki wznowić. Jak ty to widzisz? Czy tam gdzieś na przykład za rok, za dwa jest szansa, żeby te rozgrywki gdzieś tam, jeśli ta wojna się oczywiście zakończy, one mogły w jakimś szybkim tempie wrócić do życia?
Tak jak powiedziałeś, myślę, że wszyscy mamy nadzieję, że ta wojna się jak najszybciej zakończy, ale myślę, że do odbudowy sportu, lig sportowych, a tym bardziej ligi siatkarskiej na Ukrainie będzie bardzo daleka droga i ja osobiście nie widzę takiej możliwości w najbliższym czasie, żeby ta liga znowu powróciła, choć czego bardzo, bardzo, bardzo życzę w pierwszej kolejności, jak już powiedziałem, żeby wojna się zakończyła, a potem swoim kolegom, żeby też mieli gdzie grać, żeby ta liga istniała, choć wiem, że to będzie bardzo trudne do zrealizowania.
Jesteś teraz w Polsce, w Warszawie, ale rozumiem, myślami bardzo często wracasz do tego, co tam się wydarzyło i do swoich kolegów i do całej tej społeczności, także siatkarskiej, ale patrząc też szerzej na to, co się dzieje w Ukrainie. Pomagasz jakoś? Masz jakieś kanały, możliwości, dzięki którym możesz wspierać to, co się tam dzieje, a właściwie Ukraińców, czy mają jakieś potrzeby? Czy tobie można jakoś pomóc albo zasygnalizować światu, że jest potrzeba, a ty masz możliwości, żeby je zrealizować?
Tak, potrzeby po stronie ukraińskiej są bardzo, bardzo duże. Są to produkty medyczne, jedzenie z długim terminem ważności, koce, wszystko takie rzeczy. Najbardziej też są potrzebne rzeczy militarne typu kamizelki kuloodporne, hełmy, ale jest to strasznie trudne do zdobycia. Jest z tym bardzo dużo roboty papierkowej i jest to bardzo kosztowne. Ja staram się pomagać tak jak mogę, na tyle, na ile czas mi pozwala, wspólnie ze swoimi znajomymi i przyjaciółmi plus rodziną pomagamy fundacjom, pomagamy tu w Warszawie. Gdy ktoś może, organizujemy przewóz rzeczy, bo wcześniej organizujemy zbiórki, przewóz rzeczy do Przemyśla, gdzie jesteśmy w stałym kontakcie z Strażą Graniczną, którzy mówią nam, gdzie, co jest najbardziej aktualnie potrzebne i gdzie będą te rzeczy przerzucane. Najczęściej, gdy już jesteśmy w Przemyślu, to jedziemy pod granicę pomóc kogoś przewieźć, więc pomagać można na wiele sposobów. Trzeba po prostu mieć chęci, by to robić, ale nawet jeżeli nie mamy czasu i wpłacimy na jakąś organizację pieniądze, to też jest to autentyczna pomoc dla Ukraińców.
Ty sam osobiście też byłeś na granicy, wiozłeś nie tylko dary, ale wiozłeś też dwóch panów, którzy jechali tam, żeby wstąpić do wojska. Powiedz, na pewno rozmawiałeś z nimi.
Tak.
Co siedzi w nich? O czym oni mówią, jadąc właśnie na front?
Miałem okazję spędzić właśnie w samochodzie około 5-6 godzin z Nazarem, który właśnie jechał i pytałem się go o to. Dla niego było to coś oczywistego, że musi wracać do kraju, bronić swojego kraju. On był strasznie zdeterminowany. Jednostki w Ukrainie są też przepełnione. Tam się tyle ludzi zgłasza, że niektórych trzeba po prostu odsyłać i powiedzieć, żeby poczekali. Więc on był tego świadomy i właśnie mi opowiadał, że pójdzie do jednej jednostki, jak odrzucą, powiedzą, że jest pełna, pójdzie do drugiej, jeżeli też go odrzucą, pójdzie do trzeciej, po prostu, żeby jak najszybciej ruszyć i autentycznie pomagać, więc dla nich to było takie oczywiste. To też są tacy ludzie jak my. Myślę, że on się nie obrazi, że o tym opowiadam, a gdyby usłyszał, że o nim opowiadam w radiu, to byłby bardzo zadowolony. Na przykład on nie powiedział tego swojej mamie, że jedzie na front, bo wie, żeby się o niego strasznie martwiła.
Nie wiem, czy później zmienił zdanie, czy mama się dowiedziała, po prostu staram się nakreślić sytuację, jaką był. Poprosił nas, czy moglibyśmy mu zapewnić buty, plecak, bo wie, że może tego nie dostać tam, a będą mu bardzo potrzebne. Oczywiście we wszystkim mu pomogliśmy. Z tego, co pamiętam, on też miał doświadczenie nie tyle w wojsku, choć był przez jakiś moment, ale ze straży pożarnej właśnie w wojsku chyba był z rok lub dwa, więc miał jakieś doświadczenie. I tak jak mówię, był strasznie zdeterminowany i było to widać. Był osobą, która kocha swój kraj i dla niego to było oczywiste, że on musi wrócić i bronić swojej ojczyzny.
Takie pytanie mam do ciebie już wykraczające poza te najtrudniejsze i najsmutniejsze tematy. Mianowicie chodzi o sport, który jest teraz chyba taką najmniej ważną z najmniej ważnych rzeczy, ale funkcjonuje i jest jednak w pewnym sensie istotny, by rozgrywki w Europie, na całym świecie trwały, bo jest to też znakomita platforma do tego, żeby wiele rzeczy przekazywać. Co twoim zdaniem sport jest w stanie zrobić w tej sytuacji? Jak ważnym elementem naszego życia jest w takich trudnych momentach?
Sport może być też platformą do manifestacji swoich poglądów i kiedy wydaje nam się, że jakimś gestem nie jesteśmy w stanie nic zmienić na tej wojnie, to pewnie mamy rację, ale weźmy na przykład siatkówkę moich kolegów i to, jak oni przeżywali na przykład to, że Mistrzostwa Świata mają być zorganizowane w Rosji i jak każdy post siatkarza wspierający Ukrainę po prostu dodawał im otuchy i było to dla nich coś fajnego. To nie zmieni przebiegu wojny, ale jest to pewną formą wsparcia w tych trudnych czasach dla nich. Jeżeli wywoła się jeszcze sport, to moim zdaniem jakby wykluczenie sportowców z Rosji, drużyn z Rosji, zabranie wszystkim ich turniejów jest jedyną i słuszną drogą, żebyśmy my poprzez sport mogli pokazywać poparcie dla Ukrainy, a żeby Rosjanie poprzez sport nie mogli dalej tworzyć swojej propagandy w świecie. Nie w świecie, tylko w kraju rosyjskim.
No właśnie ta propaganda też jest przemycana gdzieś tam do świata sportu. Gdzieś tam mamy te pojedyncze, ale są przypadki manifestacji wsparcia dla wojny i dla działań Władimira Putina. Jak rozmawiasz ze swoimi kolegami z Ukrainy, te informacje na pewno też do nich docierają. Jak oni na to reagują? To jest złość, czy już takie politowanie i mówimy, mamy do czynienia z idiotami i z niczym więcej?
Szczerze mówiąc, mogę się tylko... Nie wiem nawet, czy oni mają czas zajmować się aż takimi manifestacjami. Przepraszam, nie mogę się wysłowić długo czasu. Jeszcze raz. Nie wiem, myślę, że na pewno nie jest to dla nich fajne. To, co zrobił pewien gimnastyk, tak? Dobrze kojarzę sporty, wychodząc z literą Z obok młodego Ukraińca, który wygrał zawody, to nie znajdę żadnego łagodniejszego określenia niż to, które ty wymieniłeś.
Tak jest.
To jest po prostu idiota. I właśnie dlatego powinno się eliminować ze wszystkich sportów Rosjan, żeby nie mogli manifestować na zawodach różnych rzeczy, choć tak jak mówisz, to są wyjątkowe przypadki, ale też z drugiej strony, jeżeli na przykład któryś z nich wygra jakieś zawody, to też dajemy pretekst pokazania Rosji, że ich sport jest najlepszy. Też się spotykam na profilach drużyn siatkarskich po informacji, że dana drużyna została wyeliminowana z europejskich pucharów. Spotkałem się z komentarzami, że sport bez Rosji, siatkówka bez Rosji nie będzie istnieć, że to oni są najważniejsi i oni napędzają ten sport, a my po prostu sobie nie poradzimy bez tych klubów. Więc oni żyją w takiej świadomości. I weźmy teraz na przykład tenis. To nie jest moja myśl, ale ja ją przekażę dalej. Co zrobi rosyjska propaganda, kiedy któryś z rosyjskich, a są to topowi tenisiści, wygra wielkiego szlema? Powie, że wszystko jest w jak najlepszym porządku, że oni dalej grają, i powiedzą, że tenis bez Rosjan też nie będzie istniał, tak?
No, mamy do czynienia z takimi sytuacjami, to jeszcze nie jest ostatecznie rozstrzygnięte. Widzimy przykłady też, że te najbardziej prestiżowe światowe sporty, mam tutaj na myśli na przykład Formułę 1, bardzo stanowczo podeszły i Rosji nie ma już w tych wyścigach. Natomiast temat tenisa to jest faktycznie coś, z czym jeszcze się mierzymy, mając nadzieję, że no mimo wszystko możliwe, że Miedwiediew, który jest Rosjaninem, rzadko bywa w kraju i właściwie spędził całe życie poza Rosją, no ale w dalszym ciągu występuje pod rosyjską flagą i no przykro mi, tak samo jak Ukraińcy nie mogą brać udziału w rozgrywkach sportowych, bo są z drugiej strony tego konfliktu i mają inne rzeczy na głowie, tak niestety Miedwiediew także powinien być wykluczony. Artur, wracając jeszcze do ciebie, bo masz 26 lat, jesteś mistrzem świata, zdecydowałeś się grać w ukraińskim zespole także z jakichś powodów sportowych.
I oczywiście zachowując odpowiednie proporcje. Twoje życie też się zmieniło właściwie z dnia na dzień, musiałeś tutaj wrócić. I co ty jako sportowiec w takiej sytuacji teraz zamierzasz zrobić? Bo jakieś treningi, rozumiem, kontynuujesz tutaj z uprzejmości warszawskiego klubu, natomiast jak ty teraz funkcjonujesz i co zamierzasz?
Tak. Przy wszystkich pomocach, jakie starałem się wykonać dla strony ukraińskiej, też chciałem zadbać o siebie, o swoją formę, bo w planach mam jeszcze dokończenie tego sezonu. Nie wiem jeszcze gdzie, ale bardzo bym chciał nie kończyć tego sezonu tak szybko. Dlatego na razie trenuję w drużynie Projekcie Warszawa, a co będzie dalej, to mam nadzieję, że w najbliższych dniach się wyjaśni i będę mógł się wtedy też pochwalić, co mnie dalej czeka. Myślę, że jeszcze w tym sezonie w siatkówkę pogram.
A możesz nam uchylić takiego małego rąbka tylko tajemnicy, czy zostajesz w kraju, czy znowu rzucasz się za granicę?
Obie opcje są w grze.
No dobrze. No to w takim razie my już chyba wszystkie informacje od ciebie wszystkich informacji od ciebie już uzyskaliśmy. Artur Szalpuk, mistrz świata z 2018 roku i ciągle jeszcze zawodnik ukraińskiego Epicentr Podolany Horodok. Artur Szalpuk był gościem podcastu Towarzystwo Sportowe Radia ZET.
Artur, powodzenia. Życzymy ci, żebyś szybko znalazł klub i żebyś nie tracił też zapału do pomocy, bo wiemy, że tutaj ta wytrwałość jest też bardzo ważna, doświadczamy jej zresztą sami na co dzień. Dzięki wielkie i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Towarzystwo Sportowe. Podcast dziennikarzy sportowych Radia ZET.